Drodzy Państwo, mamy zaszczyt gościć wśród nas wielu dostojnych gości, ale przede wszystkim mamy zaszczyt gościć wśród nas ministra spraw zagranicznych Grzegorza Schetynę. Panie ministrze. Pan minister wkrótce wygłosi swoje przemówienie. Ja chciałem tylko powiedzieć parę słów na temat kontekstu konferencji, w jakiej sytuacji ona się odbywa. Kontekstem jest tutaj niedawny szczyt w Walii, na którym ogłoszono wiele decyzji, które w dosyć ważny sposób zmieniają kontekst bezpieczeństwa Polski. NATO kieruje swoją uwagę i jakąś część zasobów, nie na tyle dużą, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale mimo wszystko NATO decyduje jakąś część zasobów na wzmocnienie bezpieczeństwa terytorium nowych państw członkowskich. W odpowiedzi na agresywne działania Rosji na Ukrainie, Sojusz po raz pierwszy w swojej historii doprowadza do ustanowienia jakiejkolwiek obecności na terenie państw wschodnioeuropejskich czy też nowych państw Sojuszu. Tylko w Polsce w ciągu ostatnich paru, również w Polsce i w państwach bałtyckich w ciągu ostatnich 10 miesięcy pojawiły się oddziały amerykańskie, francuskie i brytyjskie. One są na razie bardzo małe i one nie stacjonują tutaj na stałe, to jest obecność rotacyjna, ale po raz pierwszy mamy do czynienia z taką sytuacją, że mamy tą obecność wojskową państw sojuszu. Proszę Państwa, wyzwaniem dla sojuszu jest implementacja decyzji szczytu o utworzeniu tak zwanej szpicy, czyli sił szybkiego reagowania, ale też wzmocnieniu korpusu wielonarodowego w Szczecinie oraz zwiększenie liczby i skali ćwiczeń u nas w regionie. Ale to nie jest tak, że w sojuszu liczy się tylko i wyłącznie obrona terytorialna i obrona państw sojuszu. Także NATO stoi przed wyzwaniem godzenia tych dwóch zadań, czyli po pierwsze podstawowym zadaniem pozostaje obrona państw sojuszu, ale z drugiej strony są też inne pola działania, takie jak misje pokojowe, misje stabilizacyjne, obrona przed zagrożeniami niekonwencjonalnymi, asymetrycznymi, takimi jak terroryzm, cyberataki, a także musimy nadal myśleć oczywiście o współpracy z krajami partnerskimi. Celem dzisiejszej konferencji jest zastanowienie się, jak mogą ewoluować zadania NATO, nie tylko w kontekście najbliższych miesięcy, chociażby w perspektywie szczytu NATO w Warszawie zaplanowanego na rok 2016, ale też kolejne lata, kiedy zagrożenie ze strony Rosji, być może pozostanie, mamy nadzieję, że nie, ale do tego dochodzą też inne zagrożenia, chociażby takie jak ekspansja państwa islamskiego.
Polska jako jeden z najważniejszych członków sojuszu i ten członek sojuszu, który progresywnie od roku 92 stale zwiększa w realnym sensie wydatki na obronność. Polska powinna mieć jasną wizję nie tylko tego, czego od sojuszu oczekuje dla wzmocnienia własnego bezpieczeństwa, ale też tego, co może dać sojuszowi w zakresie innych działań i czego oczekuje na przykład w odniesieniu do stosunków NATO-Rosja, czy też NATO-Ukraina, a także roli NATO w bezpieczeństwie energetycznym. Także wiele zadań, wiele pytań dla nas pozostaje, proszę Państwa, i dzisiejsza konferencja będzie się nimi zajmować. Te podstawowe zadania to na przykład to, czy grozi nam zimna wojna, czy Rosja powróci na ścieżkę konstruktywnego dialogu, w jakie miejsce Polska widzi dla siebie w Sojuszu Północnoatlantyckim w najbliższych latach. I sądzę, że pan minister udzieli nam odpowiedzi przynajmniej na niektóre z tych pytań. Panie ministrze, zapraszam.
Dziękuję za zaproszenie. Uważam, że takie rozmowy, takie debaty są potrzebne właśnie tu i teraz. I Polska powinna mieć i inicjatywę, i taki ten głos Polski powinien być donośny, bo słuchają i są w Europie i na świecie, także w NATO ciekawi naszych opinii w tej kwestii. Upływający rok zmienił niemal całkowicie nasze najbliższe środowisko bezpieczeństwa. Znaleźliśmy się w momencie historycznym, w którym definiowanie roli NATO w perspektywie najbliższych lat jest szczególnie usprawiedliwione. Można powiedzieć, że od początku roku, od marca, żyjemy w innej Europie niż poprzednio. Nie tak dawno wydawało nam się, i taka była powszechna opinia, że wojny i konflikty zbrojne już nas nie dotyczą i nie będą dotyczyć, że nasze relacje z innymi państwami opierają się na uczciwości, wzajemnym szacunku, zasadach prawa międzynarodowego, przyzwoitości wreszcie. Aneksja Krymu jako symbol pokazała, że to było zbyt optymistyczne założenie, że kraj, który przez lata uznawaliśmy za partnera NATO, na skutek własnych działań te szanse grzebie status partnera NATO. Nagle sojusz stanął wobec wyzwania, jakim jest krwawy konflikt, który toczy się u jego progu. Potrzeba widocznych gwarancji zapowiedzianych w koncepcji strategicznej z 2010 roku przestała nagle być tylko teoretycznym założeniem. Sojusz musiał podjąć poważne kroki w kierunku wzmocnienia zdolności obronnych i skoncentrowaniu się na swoim podstawowym zadaniu, na obronie kolektywnej.
Pozwolicie Państwo, że skupię się dziś na perspektywie trochę krótszej niż ta 15-letnia, ponieważ to, o czym słyszeliśmy w słowie wstępnym, ten czas 2-3 lat będzie w moim przekonaniu, w naszym przekonaniu, kluczowy dla przyszłości sojuszu. Właśnie ten czas, który jest przed nami, którym wyznacza NATO Summit w Warszawie w 2016 roku. Konkretne działania w sferze polityki obronnej realizowane w okresie między szczytem NATO w Newport a szczytem w Warszawie w 2016 roku będą decydować o wszystkim, nie tylko w tym okresie, ale także przez następne lata. Szanowni Państwo, decyzje z Newport, tak dużo o nich mówimy ostatnio, mają dziś w moim przekonaniu podwójne zastosowanie. Ich pierwszym celem oczywiście jest podniesienie bezpieczeństwa wschodnich sojuszników NATO. Do tego zostały uruchomione krótkoterminowe i natychmiastowe środki wzmocnienia. Drugim, być może ważniejszym wymiarem jest szeroko zakrojona, trwała adaptacja sojuszu do nowego środowiska bezpieczeństwa. Bezpośrednim powodem wzmocnienia zdolności obronnych sojuszu było, jak wiemy, zagrożenie ze wschodu. Musimy jednak pamiętać, że RAP, plan gotowości sojuszu, który został przyjęty na szczycie w Newport, jest nie tylko odpowiedzią na konflikt na Ukrainie, ale także na systematyczne łamanie międzynarodowych zasad i powszechnie akceptowanych wartości. W Walii sojusznicy zamanifestowali swoją solidarność i wolę wzajemnego wzmocnienia. Nie wolno nam zmarnować tego kapitału. Opracowanie dokumentu było zaledwie początkiem procesu. Obecnie musimy skupić nasze wysiłki na tym, aby możliwie szybko i efektywnie przełożyć słowo pisane na konkretne posunięcia obronne. Dlatego w tej chwili polskie priorytety w NATO koncentrują się na pilnej, rzetelnej, całościowej implementacji RAP-u. W pierwszej kolejności musimy zagwarantować i wzmocnić trwałą, rotacyjną obecność wojsk NATO na wschodniej flance. Jesteśmy wdzięczni dzisiaj Stanom Zjednoczonym, Wielkiej Brytanii, Kanadzie, Francji, Holandii, Belgii za realizowane i planowane wojskowe zaangażowanie w Polsce. Zapraszamy także innych sojuszników do uczestnictwa w ćwiczeniach i przedsięwzięciach obronnych w naszym regionie. Pracujemy teraz nad koncepcją poszerzonego wsparcia państwa gospodarza, która poprawiłaby warunki przyjmowania zagranicznych sił zbrojnych na naszym terytorium, na terytorium Polski.
Cieszy nas decyzja podjęta na ubiegłotygodniowym spotkaniu ministrów spraw zagranicznych krajów NATO, które odbyło się w Brukseli, o ustanowieniu tymczasowej formuły sił natychmiastowego reagowania w 2015 roku. Polska promowała ten pomysł od samego początku, jako że nieprzewidywalność współczesnego środowiska bezpieczeństwa zmuszała i zmusza nas do poszukiwania szybkich i skutecznych rozwiązań w tej materii. Podniesienie gotowości części jednostek wojskowych NATO będzie istotnym elementem podnoszącym ogólną zdolność obronną całej organizacji. Polska aktywnie uczestniczy w tym procesie. W ostatnim czasie zdecydowaliśmy o zwiększeniu naszego własnego wkładu do sił natychmiastowego reagowania. W ramach działań wzmacniających bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO widzimy także szansę dla wielonarodowego Korpusu Północ-Wschód w Szczecinie. Wraz z pozostałymi państwami ramowymi, Niemcami i Danią, zamierzamy zwiększyć poziom gotowości korpusu tak, aby mógł w przyszłości koordynować sojuszniczą aktywność obronną w Polsce, ale także w innych państwach naszego regionu. Nie możemy także zapomnieć o właściwym programie szkoleniowym. Potrzebujemy poważnej i efektywnej polityki ćwiczeń, dużych manewrów uzupełniających przez mniejsze ćwiczenia prowadzone regularnie na wschodniej flance. Potencjał obronny pozostający w dyspozycji sojuszu musi być odpowiednio przygotowany do podejmowania skutecznych działań. Nowe uwarunkowania bezpieczeństwa muszą być również wzięte pod uwagę w procesie planowania obronnego i operacyjnego. Dlatego chcemy, aby władze wojskowe sojuszu jak najszybciej zaadoptowały plany ewentualnościowe do nowych wyzwań. Wszystkie wymienione elementy planu gotowości wzajemnie się uzupełniają. Nie możemy wyjąć jednego fragmentu i wprowadzać go w odseparowaniu od reszty, inaczej osłabimy część sojuszniczej odpowiedzi. Jeżeli podjęliśmy się zadania wzmacniania bezpieczeństwa sojuszu, to musimy je zrealizować w całości i z żelazną konsekwencją. Szanowni Państwo, nie unikamy rozmowy o przyczynach, jakie stają za wzmożoną aktywnością sojuszu w sferze obronnej. Dzieją się tak za sprawą Rosji, która dokonała zbrojnej aneksji części terytorium swojego sąsiada i bierze czynny udział w konflikcie we wschodnich regionach Ukrainy. To działania niezgodne z prawem międzynarodowym. Rażąco naruszyły one poczucie bezpieczeństwa i stabilności całej wspólnoty euroatlantyckiej. Ubolewamy nad tym, że porozumienia z Mińska nie przyniosły stabilizacji w Donbasie. Ich pełna realizacja przez stronę rosyjską i tzw. separatystów jest warunkiem zachowania minimum stabilności w tej części Ukrainy. Wczorajsze Wstrzymanie ognia w Donbasie przez stronę konfliktu niesie pewne nadzieje. Przerwanie przemocy jest niezbędne, aby w ogóle zacząć myśleć o poszukiwaniu skutecznego rozwiązania tego konfliktu. NATO zawiesiło praktyczną współpracę z Rosją, pozostawiając Radę NATO-Rosja jako platformę do konsultacji z Moskwą, kiedy ta spełni warunek wycofania się z tego konfliktu. Niestety w chwili obecnej nie widać oznak, które uprawniałyby nas do rozważenia powrotu do współpracy z Rosją w sferze bezpieczeństwa. Taka współpraca jest w Europie potrzebna, ale nie może ona oznaczać zgody na działania bezprawne i agresywne, które z duchem kooperacji, współpracy nie mają nic wspólnego. NATO zaoferowało Ukrainie wsparcie w zakresie reformy sektora obronnego i stworzenia 5 funduszy powierniczych. Polska razem z Holandią została państwem wiodącym w programie dotyczącym logistyki i standaryzacji, który wesprzemy finansowo oraz poprzez doradztwo i wysyłanie naszych ekspertów. Jest to priorytetowa dziedzina współpracy Ukrainy z Polską i całym Sojuszem. Sprawą otwartą pozostaje nasza pogłębiona współpraca instytucjonalna. Widzimy wiele możliwości i potrzebę dalszego rozwoju relacji NATO-Ukraina, adekwatnie do oczekiwań samej Ukrainy i z uwzględnieniem jej postępów w wdrażaniu niezbędnych reform. Kontynuujemy zaangażowanie Polski jako kraju wiodącego w programie reformy edukacji wojskowej na Ukrainie. Będziemy nadal pełnić rolę państwa współwiodącego w programie dotyczącym zapobiegania korupcji w sektorze bezpieczeństwa i obrony. Szanowni Państwo, możemy spotkać się dziś z zarzutem, że zbytnio koncentrujemy się na wschodzie, że to, co teraz mówię, nie uwzględnia innych wyzwań, które stoją przed wspólnotą euroatlantycką. Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że Polska podziela percepcję bezpieczeństwa sojuszników z południa. Nie umniejszamy zagrożenia ze strony tzw. Państwa Islamskiego, wojny domowej w Syrii czy tak zwanych zagranicznych bojowników. Mamy świadomość, że bezpieczeństwo w wymiarze strategicznym to system naczyń połączonych. Takim systemem jest także sojusz, który dokonuje tłumaczenia 28 mniej lub bardziej różniących się interesów i perspektyw narodowych na jeden wspólny transatlantycki język. Dlatego Polska była i jest obecna w Afganistanie, na Bałkanach, ale także w Iraku. Mimo trudnej sytuacji na wschodzie Europy, Polska nadal będzie się angażować w wymiarze praktycznym na tych kierunkach, z których płyną wyzwania dla wspólnoty euroatlantyckiej. Postrzegamy to jako powinność wobec wspólnoty i wyraz naszej sojuszniczej solidarności.
Szanowni Państwo, współpraca sojuszu z partnerami to jeszcze jeden niezwykle istotny obszar aktywności NATO, który ma bezpośredni wpływ na nasze bezpieczeństwo. W ciągu najbliższych lat chcemy umocnić kierunek rozwijania praktycznej współpracy z partnerami, która będzie wzmacniać bezpieczeństwo ich oraz sojuszu. Działania te mają obejmować coraz większą liczbę państw, poszerzając w ten sposób grono najbardziej zaangażowanych kooperantów w sferze bezpieczeństwa i stabilności. Partnerstwo to wspólne wartości i zasady, a co za tym idzie, standardy oraz interoperacyjność. Współpraca partnerska to wreszcie matka chrzestna procesu rozszerzenia NATO i choćby dlatego trzeba ją traktować z należytym szacunkiem. Innym równie ważnym wyrazem sojuszniczej solidarności jest dbałość o rozwój własnych zdolności obronnych i ich odpowiednie finansowanie. Nie jest to łatwe w czasach ekonomicznych zawirowań, trudności, które dotykają przecież wszystkich, ale konieczne, zwłaszcza w sytuacji, kiedy środowisko bezpieczeństwa staje się mniej przyjazne i mniej przewidywalne. Również w tym wymiarze sojuszniczej solidarności Polska wnosi znaczący wkład. Temu dedykowany jest szeroko zakrojony program modernizacji naszych sił zbrojnych prowadzony przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Wszyscy sojusznicy zobowiązali się w Newport do zwiększenia nakładów finansowych na obronę. Jest to bardzo ważny, kluczowy punkt agendy ostatniego szczytu, który osobiście traktuję jako fundament umożliwiający realizację pozostałych postanowień. Podtrzymanie zobowiązań z Walii traktujemy jako jeden z najważniejszych zadań dla wszystkich sojuszników w najbliższych latach. Szanowni Państwo, czy oczekiwałbym od sojuszu, czego oczekiwalibyśmy od sojuszu w kontekście szczytu warszawskiego, który odbędzie się za 2 lata? Oczywiście potwierdzamy to, będziemy o tym mówić przez ten cały, cały czas. Pełnej implementacji RAP-u to klucz i podstawa. Ale RAP to tylko początek strategicznej adaptacji sojuszu i część szerszej agendy organizacji. Potrzebne są nowe inicjatywy i dalsze działania wzmacniające NATO. Sojusz rozpoczyna nowy cykl planowania obronnego. Opracuje też tak zwane wytyczne polityczne, które określą m.in. zdolności wojskowe potrzebne organizacji oraz poziom ambicji sojuszu, jeśli chodzi o prowadzone operacje. Proces ten ma wymiar głównie wojskowy, ale warto go uzupełnić także w kontekście szczytu warszawskiego o polityczną refleksję nad perspektywami ewolucji środowiska bezpieczeństwa wokół NATO, nad potencjalnymi zagrożeniami i wyzwaniami oraz nad najlepszymi sposobami przeciwstawienia się im.
Innym przykładem jest budowa zdolności w dziedzinie obrony przeciwrakietowej. Dobrze by było, aby podczas szczytu NATO w Warszawie zadeklarowano wstępną zdolność operacyjną systemu obrony przeciwrakietowej NATO. Kolejnym etapem jego rozwoju będzie budowa, a później uruchomienie bazy w Redzikowie. Sojuszniczą obronę przeciwrakietową uznajemy za istotny element obrony kolektywnej NATO. Dziś nie sposób określić, czy szczyt w Warszawie będzie miał charakter rozszerzeniowy. Warto natomiast, aby podkreślił on znaczenie polityki otwartych drzwi. Artykuł 10 Traktatu Waszyngtońskiego oraz deklaracje Sojuszu są w tej materii bardzo jasne. Żadne państwo europejskie chcące przystąpić do NATO i spełniające kryteria nie może być wykluczone z dyskusji o członkostwie. Bardzo jasno wypowiedział się w tej kwestii sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg podczas zeszłotygodniowego spotkania ministrów spraw zagranicznych NATO, o czym mówiłem wcześniej. Oprócz znanych nam kandydatów warto też pamiętać o tych krajach, które do tej pory nie aspirowały do członkostwa, a są nam bliskie i w przypadku woli politycznej byłyby, jestem o tym przekonany, bardzo wartościowymi sojusznikami. Mam tu na myśli Szwecję i Finlandię. Z zainteresowaniem i sympatią odnotowujemy toczącą się tam dyskusję dotyczącą polityki bezpieczeństwa, w tym także relacji z NATO w tych czasach. Szanowni Państwo, siłą NATO zawsze była umiejętność sprawnego dostosowywania się do zmieniającej się sytuacji bezpieczeństwa. Jestem przekonany, że zdolność ta potwierdzi się również w obliczu wyzwań, z którymi mamy dziś do czynienia na wschodzie Europy i na jej południu. Nie mam wątpliwości, że NATO utrzyma status najbardziej wiarygodnego sojuszu wojskowego w historii świata. Adresatem tej wiarygodności zawsze były, są i będą siły destabilizujące porządek międzynarodowy i zagrażające bezpieczeństwu naszej wspólnoty. Wiadomość dla nich brzmi dzisiaj następująco. Nie jesteśmy klubem dyskusyjnym, jesteśmy silnym, zjednoczonym, skutecznym sojuszem wojskowym. Wierzę, że przesłanie to zostanie potwierdzone za 2 lata tu, w Warszawie. Jeżeli zdamy ten egzamin, jeżeli zdamy egzamin z sojuszniczej solidarności w perspektywie najbliższych 2 lat, to ze spokojem będziemy mogli myśleć o przyszłości NATO także za lat 15. Dziękuję za uwagę.